Cześć! W życiu pewnie nie chodzi o to, żeby być grzecznym chłopcem, grzeczną dziewczynką, ale o wiele bardziej o to, żeby były takie spotkania, jakie wydarza się w dzisiejszej Ewangelii między kochającym ojcem, który biegnie na spotkanie swojego syna, swojego dziecka, i tego, który wydaje się, że stracił wszystko, ponieważ nie tylko majątek, ale też dobre imię, stracił też swoją najgłębszą tożsamość, tożsamość bycia ukochanym dzieckiem, w tym wypadku synem. To wszystko utracił, czyli nie ma go, nie istnieje wręcz. Utracił. Ale właśnie dzięki tej utracie, czy poprzez uznanie i zobaczenie tego, że się straciło, on zyskuje wszystko jeszcze raz, bo ojciec mu to wszystko, czego mu brak, daje. I dokonuje się zmiana, to wszystko, co w nim się jakby nie udało, co się potknęło, co upadło, co bolało, co nie wyszło. To wszystko zostaje odnowione i zastąpione przez kompletnie coś nowego. Wypełnione miłością, przede wszystkim odzyskuje tą najbardziej istotną część naszej ogólnej tożsamości bycia ukochanym dzieckiem. Natomiast ten starszy brat, którym można sobie go tak uprościć i wyobrazić, że życie się toczy według dwóch list. Na jednej są wszystkie rzeczy, które należy zrobić i które powoli i może codziennie sobie odhacza zrobiłem, a na drugiej to, czego nie należy pod żadnym pozorem robić. I na tej drugiej po prostu znajduje się według niego jego brat, który zwiał, który zostawił, który sprzeniewierzył, który to i siamto. Ale nie ma tu właśnie miejsca na, do, na to miłosierdzie, na to współczucie, którego nie ma dla swojego brata. I nie ma też chyba takiego miejsca na zmianę, bo zmiana to często właśnie polega na czymś takim, że to, że coś, co upadło, coś się złamało, zepsuło, daje miejsce czemuś nowemu, lepszemu, piękniejszemu, takiemu otwartemu, tej nowej drodze. Takie mam refleksje wokół dzisiejszego tematu Ewangelii. Podziel się ze mną Twoimi. Cześć.